Cześć. Dzisiaj znowu będzie o krytykowaniu. Krytyka będzie, ale w inną stronę. Lepiej nie krytykować teściowej, no bo dobrze wiesz, nie, że będziesz miał przerąbane. Nie krytykować teściowej przy współmałżonku oczywiście. Na przykład zamiast skrytykować teściowę, to można mówić swojej żonie o uczuciach negatywnych związanych z tą sprawą z teściową. Mówić o uczuciach, by tę sprawę jakoś rozwiązać, a nie krytykować, bo w ten sposób można dopiec swojej żonie krytyką wobec teściowej. Wiem, że łatwiej jest skrytykować teściowę. Zamiast tego możesz powiedzieć na przykład, że czujesz się zlekceważony brakiem zaproszenia przez teściowę na piknik. To tylko przykład był. Z Bogiem!